Prosimy o założenie słuchawek. Tunel foliasound kropka pl ukośnik tunel. Pozdrawiamy. Twórcy tunelu.
Dobrze, Rafałku, dobrze. Nie jest to najprzyjemniejsze miejsce, ale postęp roboty bardzo dobrze wygląda. Cicho, spokojnie, sporo czasu. Według planu korytarz kończy się u czoła fortu. Według planu, którego nigdy nie widziałeś, co prawda, a cała twierdza, kolego, to jest czterysta dwadzieścia na sto osiemdziesiąt metrów. To jest wszystko po niemieckie i pewnie nikt nie wie, gdzie to prowadzi i gdzie się kończy. Ale buty, mój drogi, mógłbyś założyć inne. Drzwi były otwarte. Pomyśl o tym jeszcze raz. Ktoś wszedł za tobą? Nie ma szans. Giwerę kaliber cztery i pół masz. Nie wyjmuj na razie. Idź sprawdzić powoli, licz kroki. To może się mur sypać, cokolwiek. To jest ruina w zasadzie. Raz, dwa, trzy. Szeroko i wysoko. Czołówka dobra, alpinistyczna. Masz się jak bronić. Jedenaście, dwanaście, trzynaście. Popatrz, kochany, dalej nic nie ma. Za trzydzieści metrów koniec. Coś chyba jeszcze w bok i ślepy zaułek. I tutaj na pewno nic nie spadło.